Hej, w tym wideo pokażę Ci, jak dodawać dźwięki do gry. Dodamy sobie do mojej gry właśnie teraz dźwięki. Jeżeli nie widziałeś poprzednich materiałów, to koniecznie zobacz, jak stworzyć właśnie taką gierkę. A dzisiaj zajmiemy się dźwiękami, żeby pododawać do gry muzykę i efekty dźwiękowe. Także zapraszam do oglądania. No to musimy zaimplementować nasze dźwięki do gry. Teraz będziemy to robić pod zakładką Sounds, pod folderem Sounds. Klikamy prawym na Sounds, damy Create Sound. Pierwsze, co zrobimy, to zaimplementujemy muzykę, bo to jest najprostsze. Damy SND, małym SND, Music. Weźmiemy, zaimportujemy nasz file muzyki. I tutaj mamy muzyka przygodowa. Teraz wchodzimy w obiekty. Celownik jest takim naszym głównym obiektem, także tutaj włączymy muzykę. I dźwięk odtwarzamy po prostu taką funkcją jak play sound, audio play sound. O. Sound ID, czyli nazwę naszego dźwięku, SND music. Priorytet to będzie 50. Priorytet to jest tylko takie, tak jakby coś, co ma wyższy priorytet, będzie odtwarzane w jakby wyżej niż to, co jest, tak jak warstwy trochę to działa, można tak powiedzieć. Wyższy priorytet powinny raczej mieć dźwięki nad muzyką, takie jest moje zdanie. Loops to są pętle i chcemy zrobić tutaj true, czyli że muzyka ma się zapętlać. Po skończeniu muzyka będzie się zapętlała. No i dobra, teraz musimy zaimportować wszystkie nasze dźwięki. Jakie mamy jeszcze dźwięki? Create sound SND shoot, czyli strzał. Importujemy strzał 1. Jakie jeszcze? SND dead, czyli to będzie śmierć potwora. Damy sobie dead 1, bo mam dwa dźwięki śmierci. I to będzie plik, tutaj mamy szczur i bierzemy sobie rat death, SND dead 2, to będzie rat pain. Teraz sobie zaimportujemy eksplozję, tworzymy SND eksplozja dźwięk i importujemy stąd eksplozja 1. Co jeszcze? Jakieś mamy tu jeszcze dźwięki? Przeładowanie. To jeszcze dźwięk przeładowania. SND reload. I po kolei wklepujemy tam, gdzie potrzeba. Box nie, tutaj celownik przy strzale.
Tak, czyli tutaj dajemy play sound, audio play sound, SND, shot, priorytet damy sobie na przykład 90. Ten priorytet nie ma takiego znaczenia. Oczywiście nie chcemy tego zapętlać, czy chcemy, żeby było false. Tutaj to sprawia nam, żeby loop było false. No i tak sobie skopiuję to i dajemy dalej. Right release to chcę, żeby była eksplozja. SND eksplozja. No, przechodzimy teraz do OBJ enemy i dajemy tutaj, jak on umiera, dźwięk umierania. Czyli to było w stepie, tak? Przed tym jak umrze, dajemy audio play sound, SND dead 1. Tutaj tak samo w stepie SND dead 1, a tym damy dead 2. SND dead 2. Ok, i coś jeszcze, na przykład reload, tak? Jeszcze reload, tylko nie użyty został. No to jak reloadujemy, to damy po prostu SND reload. Kiedy reloadujemy, to mamy w celowniku tu zaprogramowane, czyli kiedy się alarm 0 chyba odkrywał, tak? Armor równa się 10, do once. Ja wiem, kiedy to będzie w stepie, to będzie tutaj, w stepie, tutaj to się wykonuje raz. Wtedy się wykonuje reload. Tutaj dajemy sobie dokładnie tutaj SND reload. I musimy jeszcze u każdego enemy, jak mieliśmy SND dead 1, zmienić na dead 2, ponieważ się okazało, że jest jakiś błąd z tym dźwiękiem i w ogóle go nie czyta. Może wy spróbujecie, ale ja miałem jakiś błąd. Po prostu tutaj mi w tym boksie wyskakiwało, że nie może wczytać tego dźwięku. Ale i tak go wam podeślę, może akurat wam się uda. No dobra, no to odpalamy grę. Teraz nie wiem, czy to dobrze słychać, bo specjalnie ściszyłem, żeby nie było mnie dobrze słychać na nagraniu. Mam nadzieję, że wszystko jest git. Musimy sobie później jeszcze bomby usunąć, żeby było ich 0. Ale mam nadzieję, że to już lepiej wszystko się prezentuje, tak? Czego? No także to by było na tyle w tym nagraniu. W następnym nagraniu zrobimy sobie menu główne do naszej gry. Także zapraszam do oglądania następnego materiału.